Cześć! Mam na imię Agata i chciałabym Ci przedstawić mój nowy produkt. Przed Tobą kurs maturalny stworzony specjalnie z myślą o nowej maturze dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Cały kurs podzielony jest na części, a pierwsza z nich dotyczy liczb rzeczywistych. Opowiem Ci teraz, co w niej znajdziesz. Rozdział pierwszy. Działania w zbiorze liczb rzeczywistych. Tu przypomnisz sobie wszystkie zasady działań i kolejności ich wykonywania, od tych prostych, jak dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie, aż po potęgowanie, pierwiastkowanie oraz logarytmy. W tej części znajduje się sporo treści, ale spokojnie możesz ją sobie rozłożyć na kilka dni. Rozdział drugi. Własności monotoniczności potęgowania. Choć brzmi strasznie, tak naprawdę jest to krótki rozdział o tym, jak zachowuje się potęgowanie w zależności od tego, czy jego podstawa jest ułamkiem, czy liczbą większą od jeden. Rozdział trzeci. Dowody dotyczące podzielności liczb całkowitych i reszt z dzielenia. Z tego rozdziału dowiesz się, jak zapisać tezę zadania na dowodzenie dotyczące właśnie podzielności liczb całkowitych. Oczywiście będzie też pokazane, jak tę tezę udowodnić. Rozdział czwarty. Przedziały liczbowe. Tutaj dowiesz się, czym jest przedział i jaki ma on związek z nierównościami, a także jak wyznaczać sumę lub część wspólną wielu przedziałów. Przyda się to bardzo w następnych rozdziałach. Rozdział piąty. Wartość bezwzględna. Opowiem Ci tutaj o wartości bezwzględnej, jej interpretacji geometrycznej i algebraicznej, niektórych własnościach oraz o tym, jak rozwiązywać proste równania i nierówności z wartością bezwzględną. Rozdział szósty. Procenty składane, zyski z lokat. Jest tu dokładnie to, o czym mówi tytuł. Jak obliczać procent składany na przykładzie obliczania zysków z lokat. Cała część kursu o liczbach rzeczywistych kosztuje sto dwadzieścia pięć złotych, ale koniecznie zaglądnij do sklepu, czy nie ma tam właśnie promocji. Zachęcam Cię do zapoznania się z moją ofertą. Cześć!